Sakramentalny węzeł jedności chrześcijan. Chrzest stanowi podstawę wspólnoty między wszystkimi chrześcijanami, również z tymi, którzy nie są jeszcze w pełnej komunii z Kościołem katolickim. Ci bowiem, którzy wierzą w Chrystusa i w sposób właściwy przyjęli chrzest, trwają w jakiejś, choć niedoskonałej wspólnocie z Kościołem. Usprawiedliwieni z wiary są przez chrzest włączeni w Chrystusa i dlatego w sposób uzasadniony zdobi ich imię chrześcijańskie, a synowie Kościoła katolickiego słusznie uważają ich za braci w Panu. Chrzest zatem stanowi sakramentalny węzeł jedności między wszystkimi, którzy zostali przez niego odrodzeni. Niezatarte duchowe znamię. Ochrzczony, wszczepiony w Chrystusa przez chrzest, upodabnia się do Niego. Chrzest opieczętowuje chrześcijanina niezatartym duchowym znamieniem, który oznacza jego przynależność do Chrystusa. Znamienia tego nie wymazuje żaden grzech, chociaż z powodu grzechu chrzest może nie przynosić owoców zbawienia. Sakramentu chrztu udziela się jeden raz, nie może on być powtórzony. Wierni, wszczepieni w Kościół przez chrzest, otrzymali charakter sakramentalny, który konsekruje ich do uczestniczenia w chrześcijańskim kulcie religijnym. Pieczęć chrzcielna uzdalnia i zobowiązuje chrześcijan do służenia Bogu przez żywy udział w świętej liturgii Kościoła i wypełniania ich kapłaństwa na mocy chrztu przez świadectwo świętego życia i gorliwej miłości. Pieczęć Pana jest pieczęcią, którą naznaczył nas Duch Święty na dzień odkupienia. Istotnie, chrzest jest pieczęcią życia wiecznego. Wierny, który zachowa pieczęć do końca, to znaczy pozostanie wierny obietnicom chrztu, będzie mógł odejść ze znakiem wiary, w wierze otrzymanej na chrzcie, w oczekiwaniu na uszczęśliwiające oglądanie Boga, które jest wypełnieniem wiary i w nadziei zmartwychwstania. To dzisiaj bardzo krótko, ponieważ kończymy sakrament chrztu, mamy za sobą pierwszy z siedmiu sakramentów, to zachęcam do tego, żeby pomodlić się za każdego, kto jest ochrzczony, czyli za każdego chrześcijanina, tak bardzo mocno w duchu ekumenicznym, prosząc o jedność między nami, dziękując Bogu za chrzest. Po drugie, zachęcam, żeby pomodlić się w ogóle za wszystkich ludzi, również nieochrzczonych. A po trzecie, zachęcam do tego, żebyśmy się zastanowili, czy dajemy świadectwo świętego życia i gorliwej miłości.
I w tym zastanawianiu się, do którego ja często w sumie zachęcam i Was, i siebie, nie chodzi mi o to, żeby pomyśleć, tak robię to, albo nie, nie robię tego, tylko żeby to sobie naprawdę nazwać. Jeśli powiem tak, robię to, to gdzie to robię? W jaki sposób to robię? A jeśli powiem sobie nie, nie robię tego, to zastanowić się, dlaczego tego nie robię, co mi w tym przeszkadza. Bo tylko takie konkretne myślenie jest twórcze i tylko takie twórcze myślenie pomaga nam coś zmieniać.